Witamy wszystkich. Oto nasze dzisiejsze trafy. Kawałek mozdzierza. Kawałek, nie? I... Szczena. A, nie jebał! Szczena. A dlaczego to chuj wie? Jaki ma ten, kurwa? Jak tyranozaur. <laughs> Dobra, to żegnamy się. Na razie wszystkim. Idziemy dalej. A oto okolica. Bagno, kurwa, gdzie tyle węży jest, że tak tam wejść. Dobra, to ja spadam na obiad. Na razie.